Ale tu syf.
Cześć kochani, dzisiaj nietypowy odcinek, nie będę Was w ogóle straszył swoją japą. Po prostu wrzucę Wam kilka zdjęć z raportu GDDKiA na temat przejść dla pieszych na drogach krajowych. Przypominam, nowy raport opublikowany bodajże 25 września na 682 przejścia podlegające GDDKiA. Brak uwag stwierdzono w przypadku <clears throat> 11. No i lecimy, zrobimy sobie taki pokaz slajdów. Oczywiście nie muszę tłumaczyć, że ten materiał jest oczywiście w kontekście planowanych zmian w prawie o ruchu drogowym, które miałyby przyznawać tak zwane, podkreślam, tak zwane bezwzględne pierwszeństwo dla pieszych, którzy zbliżają się do przejścia. Proszę bardzo, zdjęcie numer 1, typowa sytuacja z polskiej drogi, przejazd dla rowerów i przejście dla pieszych. To jest absolutnie standardowa sytuacja z polskiej drogi, gdzie nie wiadomo zupełnie, kto ma pierwszeństwo, no bo oczywiście pieszy na przejściu i rowerzysta na przejeździe. Rowerzysta, jak wiadomo, nawet nie będzie hamował tutaj, bo ma pierwszeństwo, więc za każdym razem winny będzie kierowca. 2. Piękna sytuacja, tu jest zdjęcie akurat z perspektywy przejścia dla pieszych. Autobus oczywiście zasłania to, czy możemy na to przejście wejść, czy nie. Tak samo zresztą jak zasłania to, że zbliżamy się do tego przejścia, więc kierowca albo musi widzieć przez autobus, albo po prostu zakładać, że ktoś na tym przejściu stoi. No ja niestety nie potrafię patrzeć przez ściany, ale chyba będę musiał się nauczyć, jak się zmienią przepisy. Tu jeszcze lepsza sytuacja w drugą stronę. Patrzymy z perspektywy przejścia. I teraz wyobraźcie sobie, że jedziecie z przeciwka, macie po lewej stronie autobus, jeszcze bardziej w zasadzie w osi pasa macie renówkę, no bo kierowca nie wie, że tam jest przystanek, bo oczywiście zasłonił mu to autobus, więc wyjeżdża na środek drogi, żeby zobaczyć, co tam się dzieje. No a wy widzicie tyle, ile widzicie, czyli aktualnie zupełnie nic. Jeszcze lepsza sytuacja, polska droga w pigułce, tam jest przejście dla pieszych. To jest piękny przykład, tak zwana strefa akumulacji. Mistrzostwo świata. W normalnym kraju, jak skręcam w prawo, to mam tak zwaną strefę akumulacji, czyli odpowiednią ilość miejsca, żeby za przeproszeniem zaprać dupę z krzyżówki i nie narażać ani siebie, ani rowerzysty czy pieszego. Tutaj, jak widać, jeżeli zatrzymam się tak, żeby udzielić pierwszeństwa rowerzyście czy pieszemu, mam 90% szans, że ktoś tego nie zauważy, wjedzie mi w dupę, po czym ja zmasakruję rowerzystę albo właśnie pieszego. Super rozwiązanie. Tak tutaj stoi pieszy.
I tutaj też stoi pieszy. I tak, tutaj też stoi pieszy. I ten pieszy, co więcej, będzie miał pierwszeństwo przed przejściem dla pieszych, więc ja będę musiał umieć patrzeć przez drzewa. Nie umicie? To się kuźwa nauczcie. Tak, tutaj też stoi pieszy, podpowiadam, w kamizelce odblaskowej. Zauważcie, że to nie jest obszar wyłączony z ruchu, a ten kierowca nie łamie przepisów. On stoi na parkingu. To jest najlepsze zdjęcie, jakie znalazłem w całym raporcie. Urzekł mnie naprawdę ten podpis. Nie jest widoczny człowiek w dobrze widocznej kamizelce ochronnej. Polska drogowa rzeczywistość na jednym zdjęciu i w jednym zdaniu. Znajdź pieszego. Kolejne zdjęcie z cyklu Znajdź pieszego. Tu akurat mamy widok z perspektywy pieszego, który chciałby sobie wejść na takie przejście. Zwracam uwagę na to, co jest po lewej stronie. Ilukrotnie mówiłem o tym, że przyznanie w tej chwili pieszym pierwszeństwa jest głupim pomysłem. Mówiłem o perspektywie kierowcy ciężarówki. Za każdym razem zostawałem wyśmiewany w komentarzach, że przecież ciężarówki nie jeżdżą po miastach, tylko po obwodnicach. Jak widać. Mistrzostwo świata, przeczytajcie sobie opis, nie mam nic do dodania. To też jest bardzo fajne. I chyba to samo przejście. Bardzo mi się podoba, bo nie dość, że znaki zasłaniają absolutnie wszystko, to jeszcze pieszy może tutaj wyjść centralnie spod ziemi, bo chodnik jest zdecydowanie niżej niż poziom jezdni. Mistrzostwo! Nic dodać, nic ująć, mogę tu rozjechać pieszego i jeszcze w bonusie trafić rowerzystę. Świetne rozwiązanie infrastrukturalne, gratuluję. Nie mam komentarza. Tutaj w zasadzie się zastanawiam, co to takiego jest, czy to jest skrzyżowanie, czy przejście dla pieszych, czy może jakaś inna forma, o której niestety nie słyszałem. Widać, mam jakieś braki w prawie o ruchu drogowym. I tutaj kolejna tego typu sytuacja. Wyjaśnijcie mi proszę, cóż to jest za twór infrastrukturalny, bo ja nie wiem. Nagrywając film z Legnicy wcale nie mówiłem o tym, że mamy zbyt dużo skrzyżowań i innych tego typu idiotycznych obiektów w okolicy przejścia dla pieszych. Tutaj zobaczcie, mamy krzyżówkę, nie wiem, czy jest więcej niż 10 metrów i przejście dla pieszych. Na pewno widać tego pieszego zza samochodu albo autobusu, który będzie wyjeżdżał z tego skrzyżowania. Tutaj jakbyście sobie chcieli wyjść z koniem na spacer na pole, to możecie. Dlaczego nie? Kolejny przykład z tak zwaną strefą akumulacji. Idealne rozwiązanie, jakbyście chcieli jednym strzałem rozwalić komuś samochód, zabić rowerzystę i pieszego. Da się. Kolejny raz mieszanka przejścia dla pieszych, drogi rowerowej i skrzyżowania w jednym. Brawo.
I spójrzcie, znowu ta niedobra ciężarówka. Skąd ciężarówka w mieście? Przecież wiadomo, że mamy obwodnicę. Ale swoją drogą chciałem pogratulować drogowcom, bo jak widzicie, gdybyście mieli problem z trafieniem w pieszego na przejściu, to to przejście zostało tak bardzo ładnie rozłożone, rozwinięte i przedłużone, żebyście mieli większe szanse. Super. Tutaj powiedzcie mi, gdzie zaczyna się przejście dla pieszych i gdzie ja mogę bezpiecznie wejść na jezdnię, bo ja się zastanawiam i kurde, nie wiem. Świetny przykład polskiej inżynierii drogowej. Przejście pojedyncze przez 4 pasy ruchu. Mistrzostwo świata, pokażcie mi jedno tego typu przejście w Niemczech. Jedno. I znowu ta niedobra ciężarówka. Co robi ciężarówka w polskim mieście? Ciężarówki nie jeżdżą po miastach, tylko po obwodnicach. Przecież ja wymyślam, że kierowca ciężarówki nie widzi absolutnie nic na prawie 10 metrów do przodu, nie widzi prawie absolutnie nic na boki i wcale nie ma dużego prawdopodobieństwa, że rozjedzie pieszego na przejściu. Zupełnie. Piękna samokrytyka, szacun dla panów z GDDKiA i moje ulubione zdjęcie, a w zasadzie dwa zdjęcia. Jak widzicie, zbliżacie się tutaj do przejścia dla pieszych. Chyba. Albo i nie. Nie wiem. Zapalę długie, to zobaczę. Może. Ja pierdzielę. No, to na razie tyle ode mnie. To było takie krótkie podsumowanie liczącego ponad 90 stron raportu GDDKiA o przejściach dla pieszych. Pozdrawiam serdecznie wszystkich tych, którzy chcą jak najszybciej przyznać pieszym tak zwane bezwzględne pierwszeństwo przed przejściem. To jest bardzo dobry pomysł. Jakbym miał zakład pogrzebowy, chyba bym was sponsorował. Dziękuję. Tyle ode mnie. Motoprawda w internecie. Trzymajcie się. Paweł Rygas.